Siema! Tu jaco dziewięć zero lek i mam se wersję jeden pięć i mam nacisnąć E, aby otworzyć mój ekwipunek. Dobra, naciskam E. Jest! No, achievementa. Yy, I chyba... Jak się włącza achievementa? Hmm, hmm. O ja, nie ty. Może w kontrolcie sprawdzę. O! Tutaj jest. <gasps> Dobra, ten odcinek będzie o tym, jak się zdobywa achievementy. Więc co tu muszę zrobić? Mam książkę czy coś. Atakuj drzewo, kiedy yy, blok drzewa wyleci. Super. Yy, e, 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 e. Dobra, mam. Lecimy robić achievementy. Ha. Pa, para, pa, pa. Mam nadzieję, że żadnych tych creeperów nie będzie. Drzewo, drzewo. O kurde. Achievement, chcę zapływanie. A, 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 a. Szybko, szybko. I want you. Może będzie achievement jakiś za zabicie świnie. Chciałbym, chciałbym achievementa. Kurczę, ja chcę pizzę. Pizzę mi przywiozą. Eee, więc filmiki tak późno wrzucam, gdyż serwer na YouTube jest przeciążony. I patrzcie to. Patrzcie, co się pojawi teraz. Tutaj. Zobaczcie. O! Mam drzewo. O ja, poczekajcie, pizza. Pizza przyszła. Czekajcie. Ha, stop. No dobra. Jestem, tak? Pizza była dobra. Narobiłem wam apetytu, ale jedziemy dalej z achievementami. Więc ja tu zauważyłem, że jest takie coś jak statistics. Statistics, no. I zobaczyłem, ale, ale bajer. I co to jest? Eee, to jest times played. Ile razy włączałem grę chyba to jest, czy coś? Ile, ile światów grałem, ile razy zapisałem, ile razy dołączyłem do multiplayera, ile razy wyszłem z gry, ile gram minut, ile przeszłem, przeszedłem, ile przepłynąłem, ile, ile, jaki dystans spadałem, jaki dystans się wspinałem, jaki dystans, coś tam flow, nie wiem co to jest, dive to jest nurkować, czyli ile, ile minut się ten nurkowałem, nie, ile metrów chyba, czy coś, no. Nie wiem. Tutaj przejechałem na tym, kurde, wagonikiem. To jest łódką popłynięcie, tu jest przejechanie na świni się. Skoku, no, je, je, jechać na świni można, się dowiedziałem, że trzeba założyć siadełko na nią. Eee, a dobra, nie będę, nie chcę się tłumaczyć, przecież widzicie. A tu items. Wow. Blocks. Wow. General. Dobra, to nie. Dobra, to a, kolejny achievement. Zrobienie super mega w dupę dobrej skrzynki. Crafting to. Crafting table. I, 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 i. Yes! Benchmarking! Super. Tu będę miał drugą. Dobra, kolejny achievement. Jest. Muszę zrobić Kill off. Kill off, miecz i... No i, i hoe, no dziab... nie wiem, co to jest dziabaczka, kurde. Ja bym wiedział. Polskie jest trudne, nie wiem, jak się to nazywa. Pyk, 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 pyk. Dobra, potrzebujemy całe drzewo, żeby to wszystko wykonać. To bardzo trudne do zrobienia achievement, tak? Idziemy tutaj. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa. Zrobimy jeps, jeps, jeps. Więc hoe, tak? Hoe się tak robiło. Mam achievement, yes! Będę miał kolejny. I yes! My time to mine! I teraz, co tam było jeszcze? Co, co tam miecz? I... O nie, nie, to, to nie jest miecz. To jest miecz. Ha. Time to strike! Dobra. Więc jestem normalnie mistrzem w odblokowaniu achievementów. I co teraz? Chleb i ciasto. To nie, to sobie odpuścimy. To teraz Monster Hunter, a tu kamienny. Kamienny, później piec muszę zrobić. Mam kamień? Kurde, jeden. Dobra, więc pójdziemy zapolować na krowę. Albo poczekajcie, zrobię tak? Działa tak? I... No. Yes! A, ale tu, ale bajer. A ma, mam kość? Mam kość. Ha, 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 ha. Kolejny bajer. I, i achievement! Będzie kolejny. Dobra, zobaczymy, czy to zadziała. Nie. Dobra, to jedziemy kolejne. Mówicie, że kamienny kilof, tak? Construct a better pickaxe. Spoko. Lecimy do chatki. Chatki, chatki. Zro zrobię cięcie, jak będę w chatce, to już od, od, odtnę. Dobra, uruchamiam, bo creeper w bazie. Cwaniak. Mam miecz. Gdzie jest miecz? Tutaj. Będę miał chyba tego achievementa. Tego wiecie. Monster Hunter. Attack and destroy a monster. Więc żeby nie wybuchł, bo chcę achievementa. Giń. Nie. Don't. Boom. A. Aha. Dobre, dobre, nie wybuchaj. Spoko. Chill out, koleś. Jest. Monster Hunter. Jestem super. Więc teraz... Kurczę, nie mogę wejść. Idziemy zrobić super mocny kill off. Better up, better pickaxe. Tylko gdzie... O ja, to idę tam. Po kamlotki. Mówicie, że tyle starczy? Starczy chyba, nie? Moje tajne... Wiecie? W ogóle... Make a better pickaxe. Jej! A to się robi więcej achievementów? Co? Lol, ale mało. Ale mało. Szybko zrobię. Wezmę, wezmę siodełko i pójdę sobie świnię osiodlić. Pa, para, pa, pa. Tylko gdzie siodełko? Yy, yy. I don't know where is a saddle. Saddle, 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 saddle. Tutaj? Nie ma. Yy. Nie ma. Gdzie to jest? Yy, tam? Zobaczymy.
Dobra, to znalazłem, więc lećmy osiadłać tego Johna. Johna Dickinsona. Czy coś tam, ja nie wiem, tak sobie wymyślam. Eee, świnia, tam była świnia, widziałem. O nie, ciemno się robi. O jest, proszę, nie widziałem go wcześniej. Szybko, szybko, szybko. Jeszcze tam się, tam jest jasno jeszcze. Szybko, zdążę, zdążę przed cieniem, nie! Nie! Ola, ol, o ja. O, chyba ktoś tu spadł. Jaka Ola, co ja mówię? O ja. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. There's a pig. Pyk, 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 pyk. Mam nadzieję, że żadnych creepersonów tam nie będzie. Dick, Dickinson. Dick in Sun. Rozumiecie? Jak rozumiecie angielski, to wiecie, o co chodzi. Dick in Sun, Dick in Sun, Dick in Sun, Dick in Sun. Eee, jest. O, siadła. Będę jeździł na śwince, nigdy tego jeszcze wcześniej nie robiłem. Ho, ho, ho. I jak się to siada? <gasps> Ale wiksa, ale jazda. Ej. Y, y. No fajnie, fajnie, że siedzisz, ale I need a... Ja chcę achievement. Fly a pig off a cliff. Muszę spaść ze świnią na dół? Czy coś? No. Spadnij z tego z klifu. Głupia świnia. O, da się ją bić. Ha, ha, ha. Ho, ho, ho. Jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie! Moje siodło! O nie! Tam może? Nie. Dobra, straciłem siodło, ale to chyba trzeba spaść z tą świnią tam na dół. Dobra, ej, zrobimy sobie ten, ale odjazd będzie. Zrobimy sobie ten, no. No, wiecie. Wszystko wiadomo. Zrobimy sobie ten, no! Farmę! Ach, wreszcie to wykrztusiłem siebie. To było... Znowu creeper. I see you. I see you, nope, nope, I see you. Tylko, y, tam też. I see you, the fucking shit in nope, awesome i w ogóle. I will kill you. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha. Lol, lol. Mam super miecz silny. Na trzy hity go wziąłem, nie wiem. O nie, o nie, o nie. Fajne klatki na sekundę mi spadły. Tylko... Oj, oj, oj! Oj! Aaaa! Fuck. Fuck, fuck. Zobaczymy, jak tam nasz creeper. Mam nadzieję, że on tam still jest. <gasps> O ja. O ja. O ja. Nie ma go. Dobra. Srać na niego. Srać na creepera. Eee, dobra, kolejny achievement jak jest? Zrobić piecyk. Dobra. Więc lecimy. Nie, to ma być zamknięte. Zrobić piecyk, lecimy. Mam kamień, mam kamienie. Szybko, więc szybko się zrobi. La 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 la. Yes! Dobra, idzie, idziemy do piekarni. Oż ty, dupę. Nie. Ty z... A, może być.
Eee, tak, postawić furnace. Wis, wis. Aha, eee, e, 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 kolejny. Musimy wziąć smelt an iron ingot. To, a może jak złapię, to... Gdzie jest żelazo? A jak go złapię? Wyrzucę jedno. Tak, i złapię. Nie, it doesn't work. Spoko. A ja nie mam iron ingot, ingot, ingot. Może mam, a może, może mam, a nie wiem. <gasps> Mam dwa patyki. Tutaj? Nie. A tu? Nadzieja, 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 matką głupich. O, nie mam. A kolejny achievement? Jak jest? To jest. Muszę catch and cook fish. Spoko. Tylko że ja chcę to i chcę chleb. Aha, miałem zrobić ten. Dobra, idę spać. Już wiem, gdzie zrobimy. Już wiem, gdzie zrobimy, tylko musi mi... O, daj, muszę iść po ziemię. I musi mi urosnąć traweczka. Ziemia. Tutaj. Come to me. I sobie zrobimy kominek od razu. Y, a gdzie mam zapalarę? Zapalarę, where is zapalara? Tam chyba. Jak się nie mylę. A nie, no, mylę się. <laughs> A tutaj? O ja, ale wiksa. Sorry, jestem napalony w ogóle i w ogóle wiecie. Nie wiecie, wiem, że nie wiem. Ej, no, where is my zapalara? Kurde. Kurde, kurde, kurde. Y? Stwu, where is my fucking zapalara? Może... Nie no, muszę ją znaleźć, przepraszam was. Dobra, przerwę filmik, jak znajdę, to wam powiem. No, cześć. No dobra, powiem wam, że muszę sobie zrobić, tak. Nie chleb, tylko muszę sobie zrobić. Aha, powiedziałem nie chleb, bo mój brachol mi tu siedzi, mi bręczy. Noob. Gdzie żelazo, żelazo. One żelazo. E, tutaj, i tutaj. Jest, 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 jest. Idziemy po tego. Po, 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 po. E, nie, chyba tu komika nigdzie nie zrobimy. <laughs> Coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że nie. Więc, no i co teraz mam zrobić? Aha, już wiem. <laughs> Where is my... Ziemię wziąłem? Wziąłem ziemię. Hoe, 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 hoe. Tutaj hoe. Dobra, jedziemy. Jedziemy z tym hoe. Ho. Tu jest krowa, cześć. Nie zabiłem cię. Wiesz o tym? O ja. Ej, czemu ja znajduję same skóry? Sobie sa same tak leżą. To będzie moja... Wiecie co. Eee, no ten. Kurde, pole. Pole, pole, łyse pole. Pararara, mam nadzieję, że mi trawa urośnie. Para, parara. Tylko że... Ej, nie rośnie mi.
Ale nie wiem, czy jest trawa potrzebna, czy nie, więc dobra. Pole, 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 pada, pada, pada. Pada, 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 pada. Dobra, tu, siups, siups. Jedziemy z tym koksem równo. O ja. Dobra, i tutaj, tu. O ja, to, to zrobimy tak. Albo nie. Albo nie. Tutaj. I tu, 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 siups, siups, siups. E, a skąd wziąć ziarna? Aha, już wiem skąd. Więc idziemy szukać trawy. Trawy, trawy, trawy. Ej. O! O! Nie wiem, to się. Pole, pole, łyse pole. Idę tam do trawy, bo z trawy trzeba wziąć nasionka. Tu, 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 tu. Jest, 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 jest jedno nasionko. Pff. Tu. Give me nasionko, mistrzu. No lol! E, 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 e. Gdzie jest dużo trawy? Dużo trawy chcę tam. Idziemy tam. Open the door. Fuck. Kuźwa, kuźwa. Eee, open the door. Jest. Open the door. Nie ma żadnego creepka. Creepka, creepka nie ma, dobra. Zabijemy go z ciupagi. Tak, nie. To jest laska, tak wiecie. O, give me the nasionka, kurde. Eee, jest. Jest, dał mi nasionka. Ha, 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 przestraszyło się. A. Kurde, staram się skończyć ciupaga. A ja chcę nasionka, kurde. O ja, super, dzięki. Starczy mi na, na tą kamienną, powiem wam. To tu jeszcze stój. O, o ja, ale to było pełno sprytne. Stój. Na, na dwie. Hi, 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 hi. Dobra. Mam stone hoe. Ho, ho, ho. Lol. Jest! Nasionko. E, idę tam. Tutaj trawa, trawa. Da give me the nasionko, fuck. Fuck. Ha, jest. Ale mam już prawy. Jestem rolnik, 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 rolnik sam dolinie, rolnik sam dolinie, jestem rolnik, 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 rolnik. Będę miał na nóżki do pana banana. Ha. Dobrze, dzięki. Spadaj teraz. Bo ja tu kopię, nie widzisz? Zbieram nasionka. Jestem rolnik, dawaj. Fucking, fucking. Idę do góry. Fucking bitch.
Ale ten... O ja. Ile mam nasionek? Gdzie są nasionka? dwanaście. A, zbieramy do trzydziestu. Tak sobie, wiecie, tak dla jajców, żeby było śmiesznie. Ej, a z tego nie poleci? Chyba nie, bo to śnieg. Ej, jest! O ja! Pod śniegiem jest trawa. Tak. Haha. Pole, pole, łyse pole. I marnuję sobie hoe, la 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 la. Ile mi wyleci? Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Aż jedno. Kurde, no dalej. Kur... E, powiem tak, że fajnie było, jakby z każdego leciał. Ale nie leci z każdego, bo to jest dupa. Dupa, dupa jest. O, jest, jest. O ja, tutaj sobie dużo. Ile mam? dwadzieścia dwa, jeszcze osiem. Ale wiksa. Ale pędzę. dwadzieścia cztery, jeszcze sześć. Tutaj teraz. Jazda, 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 jazda. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Haha, ja. Aż się skończy cipaga. Aż się skończy cipaga, tak będę długo robił. Jeszcze tu. Ha, to jest normalnie raj nasionek. Co dziesiąty mi leci, ale to co? Jest. O, ile mam? czterdzieści dwa! Jeszcze je, jedziemy dalej z tymi, z tymi nasionkami. Szybko, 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 ho, ho. No, mam czterdzieści osiem. Idziemy, idziemy za nasionka. Tylko gdzie to było? Tutaj, tam, na dole, tam, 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 tam. Pa, pa. Ej, one się odtegowują, więc ja już nie mam. Ja już nie mam tego. Jest chyba. Tak. Uh, I believe I can fly. Pa, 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 pa. Ty, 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 ty. Superman, Superman. Gdzie jest Creeper? Mam nadzieję, że cię tu, cię tu nie ma. O nie, o nie. Zrobię, to jest nasza uprawa. A jak się to zdepnie? Haha. O lol. O nie. I musimy iść zrobić kolejne hołe. Albo idę zasiać. Po prostu. Nie, nie to się. Tu, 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 tu.
Jeszcze jedno. Yes! Mission completed. No dobra. Później tu sobie, wiecie, kamień tak ładnie zrobię. I w ogóle. O ja, a, a to było tylko mi potrzebne osiemnaście. Nie, o idę hołę sobie zrobić. Hop. I lecimy. Lecimy z tym koksem. Ej, jak się robiło chleb? Chleb, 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 chleb. Bo tam widziałem, że było... Miałem już jakiś... To z tego, z dungeonów, nie? Jak się robi chleb? Tak? Nie, tak? Nie. Do pieca? I don't know how I can make bread. Ha, ha, ha. Eee, a może tu? Eee, jestem głupi? Poczekajcie, zaraz wrócę. No dobra, już wiem. Trzeba zrobić... Kurde! Trzeba zrobić z tych, z trzech. <laughs> Nigdy nie, nie robiłem tego, tak więc spoko. Nie bijcie mnie. Pa, para, pa, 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 para, pa, pa. Będę miał chleb chyba. I, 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 ja, i, jest. Bake bread. Achievement get. A, achievement. Więc muszę zrobić sobie wędkę. Tylko nie wiem też jak. Super, zaraz wracam. Wiecie co, już chyba wiem jak, a nawet nie sprawdzałem. O ja. Chciałem się kichnąć, ale, ale nie. Be- powiedziałem sobie, będę wytrzymały, nie będę kichał, nie będę robił siary. Więc, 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 więc tutaj chyba tak, tak, tak i chyba tutaj dwie te. <gasps> Fishing rod! Ho, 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 ho. Dobra, lecimy łowić. Więc mam takiego achievementa, że muszę złowić w ciemno. Że muszę złowić rybę i ją upiec. Więc to będzie <clears throat> dzieci nieproste. Jestem, dobra. Dobra, jestem. Wiecie co? Chyba tu sobie położę. <laughs> Dalej szybko. Ruszaj się. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa. No dalej, ruszaj się. No ruszaj się dalej. Wiecie co? Idę łowić do tego. <laughs> Pole, pole, łyse pole. I co? Piwko sobie otworzę. No, dalej. Mm.
Jest! Ha! Mam rybę! Idę ją upiec! No! Do piekarnika. Do piekarnika. No, kuźde. Ja nie chcę czachy, ja chcę coś innego. A mogę na drzwiach? Ale suks, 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 suks. O, nie chcę tego. <gasps> Where is my obraz? Tam. Nie to. Dzięki, dzięki. Nie, nie, nie. Dobra, powiedzmy, że to fajne. A jak upiekę, to... Ee, i, i, i. Achievement, please. Please achievement, kurde. Pewnie jak wezmę z pieca, to już będę miał. Kurde, kurde, kurde. I... Ho! Jest smaczna ryba. Jestem bogiem. Nikt tak nie umie achievementów dobrze blokować jak ja. Jest. I co teraz? Ja chcę więcej. No bez przesady, tylko tyle? Noc się spuści. Noc się pogrąża. Pogrą... Pogrąża się tak. Więc to mam. Cukier, muszę trzcinę znaleźć. Mleko i jajka. Mam jajko. Aż chyba jest więcej jajek potrzebne. To, to zjem sobie rybę. Jest, super. Więc to jest koniec mojego odcinka. A poczekajcie, może jakiś achievement jeszcze jest jakiś łatwy. Mam przetopić iron, nie mam irona. <clears throat> Nie ma, nie ma łatwych. Więc... Ciekawe, zobaczymy, ile metrów już przeszłem. O ja przeszłem! Tyle. Kilometr, dwa kilometry prawie. Już gram dwadzieścia pięć minut. Czyli nagrywam dwadzieścia pięć minut już. I przejechanie na świnie czterdzieści sześć metrów. Na tym nie, nic nie mam. Co to jest? Nurkowanie. Zobaczymy. dwadzieścia cztery zero trzy, tak? Więc zobaczymy, czy się zgadzało. Zgadzało się. Shikabum, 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 shikabum. I dwadzieścia cztery zero trzy było, tak? dwadzieścia cztery. Jest, tak. Ha, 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 ha. A to flow czterdzieści sześć centymetrów. Super. zero centymetrów wspinania się. No jak zero? Aha, to jest chyba po drabinie. A jest? To... O, to zobaczymy, bo tu mam drabinę. Kombo, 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 kombo. Patrzcie to. Aha, i... Lol. Aha, bo noc to naprawił, cwaniak głupi. Haha. Cwaniaczek, kurczę, głupi noc. To znaczy fajny, ale głupi jednocześnie, wiecie. No dobra, no. I zobaczymy, czy, to, czy o to chodzi.
Będę płakał. Statystyki. Ha, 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 podrobnie. A tu co jeszcze mam zero? Number of dead. Czyli idę się utopić. A wiecie co, nie idę się utopić, kończę. Albo kończę już. Bo tak. Czekajcie, co to jeszcze jest zero? Games kill. A, będę miał jeden. Yy, jeszcze player kills. O, nie zabiłem jeszcze żadnego playera, będę musiał. Skoku sto dwadzieścia. Dobra. Itemów. O ja. A tu co to jest? Ile razy użyłem? Tak, H E użyłem dużo. Razy. Wędki. Jak wędki zero? Jak użyłem przecież, nie? Ale bez sens. A, H E mi się zniszczyło. <laughs> Dużo. Dobra, więc... No więc... To jest koniec naszego odcinka. Zagrajmy w Minecraft. Subskrybujcie. Nie no, żartowałem. To jest koniec naszego odcinka. Zagrajmy w Minecraft. Subskrybujcie, komentujcie, zapraszajcie, oceniajcie, la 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 la. I polecajcie. I w ogóle peace. P, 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 peace. Dobra, cześć, cześć, pa. Cześć, buziaczek, cześć, pa.